Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj już 10. niedziela okresu zwykłego. Jak zwykle piękne i bogate słowo do nas kieruje Pan przez posługę Kościoła Świętego. Dzisiaj słyszymy dużo słów w pierwszym czytaniu o Adamie, którego Pan Bóg szuka. W drugim czytaniu święty Paweł pisze o dwóch ludziach, dwóch rodzajach ludzi, jacy są w każdym z nas. I słowa Ewangelii, kiedy to Pan Jezus mówi o skłóconym królestwie, kiedy zarzucono mu, że mocą diabła wyrzuca diabła. Ja bym chciała się skoncentrować dzisiaj na drugim czytaniu, na przemyśleniach świętego Pawła. Wsłuchajmy się. Dlatego to nie poddajemy się zwątpieniu, chociaż bowiem niszczeje nasz człowiekZewnętrzny, to jednak ten, który jest wewnątrz, odnawia się z dnia na dzień. Niewielkie bowiem utrapienia nasze obecnego czasu gotują bezmiar chwały przyszłego wieku dla nas, którzy się wpatrujemy nie w to, co widzialne, lecz w to, co niewidzialne. To bowiem, co widzialne, przemija, to zaś, co niewidzialne, trwa wiecznie. Te słowa, niewielkie bowiem utrapienia, pisze święty Paweł, on, który apostoł, który był przez wielu znienawidzony, który był biczowany, który był kamienowany, który kilka razy tonął wraz ze statkiem, którym płynął, który też był zmuszony pościć i uciekać.
I właśnie te słowa jakby każą mi pomyśleć nad swoimi takimi utrapieniami. Czy rzeczywiście ich nie wyolbrzymiam, czy niezbyt koncentruję się na nich, czy może właśnie zbyt często i zbyt gorliwie wpatruję się właśnie w swoje utrapienia, w to, co jest przemijające, zapominając o tym, co jest nieprzemijające, co jest wieczne. Drugie inne słowa, które święty Paweł nam przekazał, dlatego to nie poddajemy się zwątpieniu. Chociaż bowiem niszczeje ten człowiek zewnętrzny, to jednak ten, który jest wewnątrz, odnawia się z dnia na dzień. Kłopoty ze zdrowiem, ciągłe jakieś zmartwienia, starzenie się, to jest człowiek zewnętrzny. I tak myślę, jak reaguję na ten fakt, na te fakty, jak reaguje mój wewnętrzny człowiek, mój duch. Czy poddaje się zwątpieniom, wypaleniu, rezygnacji? Bo ta pokusa jest bardzo często. O niej przecież sam święty Paweł napisał. Dlatego to nie poddajemy się zwątpieniu. Bo skoro pisze, że nie poddaje się zwątpieniu, to znaczy, że była ta pokusa. I dzisiaj Pan Jezus właśnie pyta, na co najbardziej ja spoglądam, ku czemu najczęściej swój wzrok kieruję, czy na to, co jest przemijalne, na to, co jest takie nietrwałe, co nie daje zaspokojenia, ukojenia, Czy na to, co jest wieczne, na to, co jest nieprzemijalne? I jak przeżywam jakieś właśnie choroby, zmęczenie, czy poddaję się rezygnacji, czy poddaję się takim zwątpieniom, czy staram się w tych momentach spoglądać dalej, poza jakby ten horyzont, dalej ku temu, co jest wieczne. Takiego patrzenia ku temu, co wieczne i nieprzemijalne, życzę Wam i sobie z całego serca. Z Bogiem!